Siema, z tej strony Pioooter. Dzisiaj pokażę Wam, jak odkręcić śruby, tak zwane złodziejki, jeśli zabezpieczenie, nasadka zabezpieczająca Wam się zagubiła albo pękła. U mnie właśnie pękła, nie mam jak tego odkręcić. Szukałem w internecie, ale nie znalazłem takiej. Dlatego pokażę Wam, jak ja to robię. Używam do tego spawarki elektrodowej, ponieważ ten tutaj kołnierz przy nabiciu większej po prostu nasadki dwunastokątnej się obraca, dlatego spawarką łapę tutaj ten kołnierz, żeby się nie obracał, żeby się połączył ze śrubą. Na to nabijam odpowiednią nasadkę i wtedy odkręcam. Pokażę Wam, jak to robię. Jeśli ktoś nie ma spawarki, można też ten kołnierz po prostu rozbić, no ale trzeba, żeby to rozbić, to trzeba to na czymś naciąć. Najlepiej szlifierką prostą z jakimś frezem do metalu. Tak, takie nie posiadam, więc robię to spawarką. Zaraz zobaczycie, jak to wychodzi. Używam do tego elektrody 1,6 mm, najcieńsza, jaką udało mi się dostać. Uchwyt masowy przedłużam sobie zwykłą śrubą, żeby dotknąć po prostu tutaj do śruby. No i spawam, tak jak mówiłem, ten ruszający się element, czyli kołnierz na śrubie. Trochę tu mam ciasno, nie będzie to pewnie za dobrze widać. Później pokażę po prostu efekt po zespawaniu. Utykam śrubę i obspawuję kołnierz. Trzeba było przeczyścić trochę śruby, byłoby łatwiej, ale po co?
Śrubę już mamy zaspawaną, tak żeby ten kołnierz właśnie nie obkręcał się przy obkręcaniu kluczem. Trochę nam się tutaj felga ochlapała spawem, ale to się wyczyści. No i teraz nabijamy po prostu końcówkę, co ważne dwunastokątną, żeby dobrze chwyciła, i odkręcamy śrubę. Nasadka dwunastokątna, to akurat rozmiar 24 i po prostu ją nabijamy teraz na śrubę. Dobrze użyć jakiejś przeduszki, żeby nie pokaleczyć felgi. I odkręcamy. Udało się. Tutaj właśnie widać ten kołnierz, który jeśli tego nie zespawamy albo nie obetniemy kołnierza, no to po prostu się będzie kręcił. Zamiast odkręcić śrubę, nasadka będzie się kręciła z kołnierzem. Dlatego trzeba się pozbyć kołnierza albo go zespawać tak, żeby tworzył całość ze śrubą.
Tak wygląda gniazdo śruby po oczyszczeniu. Felgi już są trochę ogólnie strane, ale nie widać tutaj jakichś mocnych zniszczeń przez spawanie. Właściwie nic nie widać. Wystarczy tylko nalot przeczyścić szmatką i można wkręcać nową śrubę.